Cześć! Albo po prostu witam was w kolejnym odcinku Zagramy w Transformers Zemsta Upadłych. Podejrzewam, że jest to już chyba trzeci... No to tak, to będzie pierwsza miejsce w Kairze. Potem będzie druga. Aha, jeszcze ten i dwa odcinki. No. Dzisiaj zrobię sobie sesję i je wszystkie nagram, ale okej. Okay. No, przepraszam, mikrofon sobie dotknąłem. Dobra, oczywiście? Chyba tak. No to wybieramy tą strefę. I tutaj mamy już tylko jedną misję. To jest Jetfire. Ja kojarzę. No, o, tutaj mamy chyba tylko jednego autobota, co? Dobra. Niech będzie. Chciałem Ratcheta. Bo w tamtym nie mieli. Ratchet.
W poszukiwaniu energii przodkowie z dynastii Prime'ów, władców, skonstruowali maszynę do niszczenia słońc i pochłaniania ich energii. Lecz władcy hołdowali jednej regule. Życie jest najcenniejsze, dlatego każdy zamieszkały system gwiezdny był oszczędzany, póki jeden z władców nie złamał tej reguły. Fallen. Chcąc zniszczyć słońce Ziemi, Fallen zamordował swych braci. Maszyna zwana żniwiarzem została przed nim ukryta w piaskach Egiptu. Fallen nie mógł jej odnaleźć. Potężna maszyna została zapomniana. Wasza rasa się rozwinęła i pogrzebała tę historię. Aż do teraz.
No dobra. Widzieliście filmik początkowy z Kairu. Kairu.
Eskortuj Sama do grobowca 12 przodków. Przetrwanie rasy tego chłopca, jak i naszej, zależy od sukcesu twojej misji.
Dobra. Chyba mam pomysł. Bo chyba coś źle zrobię.
Tutaj jesteś. Musimy znaleźć Sama i zabrać go do grobowca
No, to jest... A no tak, dobra. Powietrze, aha. Dźwięk. Lektor, efekt. Co? Dlaczego lektor był tak nisko?
A, dobra, bo efekty dźwięku miałem. Wszystko dobra. Oto gdzieś tyle. Mam. No to idziemy.
Przodków. Twój radar wskazuje jego ostatnią znaną lokalizację. Śpiesz się!
Na serio? Poczekajcie, zobaczę, czy będę... A nie, a chyba to tylko dlatego, że mam słuchawki na uszach. Aha, dobra, to dlatego, że ja nie słyszę bardzo, bo mam dwie słuchawki może na uszach, tylko mam wyłączone, tylko to. Mam przyciszone, a nie zamierzam podgłaśniać. Jeszcze sobie patologię zniszczę. Zamienię to. <laughs> Nie, tutaj jest dobra. Gdzie... Chyba archeolodzy mnie nie będą bić.
To jest pułapka Decepticonów.
No to Aha.
Wygląda na to, że się spóźniliśmy. Zdejmij ich! I to wszystkich!
Da, muszę mieć
Zbliżam się.
Decepticony muszą zostać wyeliminowane.
Kolor
Uważaj! Te Decepticony zaraz wytłuką z ciebie cały smar.
Autoboty, atakować!
A, dobra. To jest jakiś większy.
Zniszczyć Decepticony! Przygotować się do walki.
No tutaj strzał wysoki.
Decepticony muszą zostać wyeliminowane.
Otwieram ogień do celu.
A.
Strzelam do Prima.
Zniszczyć Decepticony!
Prime odnosi obrażenia.
Ognia ze wszystkich broni! Autoboty!
No i spójrz!
Nacieramy!
Moi starzy kumple Decepticony!
Aha. Rozumiem, to są tacy mini bossowie, to jest
Strzelam. Widzę Prima.
Decepticony muszą zostać wyeliminowane.
Namierzam Prima.
Niszczyć niesamowite!
Nie miałem tak wyczerpującego dnia od czasu kryzysu kubańskiego.
O, super, strzał za głowę kogo.
Decepticony!
Cel
Wróg odnosi obrażenia.
Świetny strzał!
no i tak, jak to skończę, to
Atakuje cel. Atakuje Autobota.
a jeszcze
Prime odnosi obrażenia.
na YouTube.
Nacieram na wroga. Decepticon zdezaktywowany.
Te odcinki na YouTube.
Namierzam Prima. Odnoszę obrażenia.
Bo po
Rozpoczynam ostrzał.
tak.
Świetny strzał!
Nacieram na Autobota.
Tej serii w sumie coś czekam na koniec 50 odcinka.
Uważaj! Jest ich więcej!
Widzę wroga. Strzelam do wroga.
Aż mnie wsporniki bolą od patrzenia na to. Broń się!
Twoje wysiłki są bezcelowe.
O, fajnie, ale fajnie. To nie mam tego.
Na swoim radarze masz nową lokalizację sama. Sprawdź ją, ale uważaj na siebie.
Mi się ten pasek nie ładuje. Jak nie walę, ten pasek w ogóle nie ładuje. Sam. To będzie wchowanego, to ja...
A teraz wracaj po chłopca.
Ach.
Jestem za stary, żeby się czołgać po grobowcach.
No, dzięki. Ty jesteś taki mały, a ja jestem... A Optimus Prime ma...
On musi to zrobić.
Ile? Nie wiem, z 3-4 metry.
Szybko! Wiesz, jak znaleźć ten grobowiec, nie? Jetfire powiedział, że masz go na radarze.
No mam go na radarze, wiesz?
Wskakuj, dzieciaku, do grobowca. My popilnujemy wejścia, póki on będzie w środku.
Takimi czerwonymi filarami. Filarami normalnie. Jej. Dobra, położę ci na chwilę.
Nie zapomnij tu po mnie wrócić. To jest pustynia.
No to będziesz pił wodę z wielbłąda. No dalej, dalej. Tak. Tak, to było przemyślane, na pewno. To myślałem nad tym tysiącami lat. Jest!
O, dzięki. Teraz chodźmy do grobowca.
Wreszcie się udało. Ale to jest jeden z 1000 bugów, to że trudno go złapać. No, zależy od tego jeszcze jak ma. Nie, będziemy musieli tu dziś tego bronić.
Dzięki. Wrócę jak najszybciej się da.
Tak. A tego już pokonaliśmy przecież.
Punkt dla armii. Wreszcie coś trafili. No i to jest... Mega? Nie kojarzę go. No to są chyba wszystkie ważniejsze dotyki.
Kroczyć i zniszczyć je.
Przeszukałem całą ziemię, by znaleźć tego chłopaka. Dziś on zginie.
Megatron! Widzę, że przyprowadziłeś Starscreama. Uważaj, żeby nie dźgnął cię w plecy.
Powinieneś był zostać w muzeum, tam gdzie twoje miejsce, Jetfire.
Wszystkie jednostki.
Teraz
Transformacja i nacieramy na wroga.
jednego już pokonali tam.
Nie dam rady wygrać tej walki sam. Tylko to aż tyle!
Atakować Decepticony.
O.
Zniszczyć Autoboty!
Dosyć! Chodź, Starscream! Musimy zostawić te robaki w spokoju, bo ten latający głupek ludzki.
Pokonał się.
Megatronie, tym razem nigdzie nie ucieknie. Świetny strzał!
Dobra.
Starscream.
Jeden z nas poległ. Obwiniam o to Megatrona.
Decepticony, otworzyć ogień.
Tego to trzeba będzie zachować właśnie.
Zniszczyć wszystkie wrogie jednostki.
Ale tego to
Autoboty, rozkazuję wam atakować.
chyba to zamknięte.
Szybko, unicestwić cel!
Namierzam wrogiego Decepticona.
Teraz już rozumiem, dlaczego nie radzisz sobie ze Starscream.
Aha, dobra. To jest jeden. To jest gorąco, tak?
Poczuj mą potęgę! Nie wytrzymasz długo, Autobocie!
Tak, później pokonałem tylko takie, które ja go trzeba z powietrza, albo
Wyrządzone zło wystawię wam sowity rachunek.
Autoboty, atakować!
w powietrzu, albo
To jest najlepsze, co mogą zaproponować Autoboty.
dobra. Z powietrza to nie jest dobra.
Autoboty, rozkazuję wam...
Mam to mówić, ale masz spore kłopoty.
Połączone serio?
Teraz już rozumiem, dlaczego nie radzisz sobie ze Starscreamem. Oberwałem!
Czy tak, nie.
Autoboty, atakować!
O nie. On jest plątany, bo ma
Zniszczyć wszystkie wrogie jednostki.
Twoje wysiłki są bezcelowe.
Twa siła zawiodła, Autobocie!
Ognia ze wszystkich broni.
Dobra. Pokonałem tych dwóch, było łatwiej niż pokonać tamtego. Niż wcześniej jednego tylko. Megatron, tak? No.
Czujesz to?
No chyba Megatron, bo to jest trudno stwierdzić.
Zbliża się twój koniec!
Ale Jetfire'a już nie ma. Tamci jakoś i tak się podniosą.
Wygraliśmy. Ale dla mnie to koniec. Straciłem zbyt dużo oleju.
O, dobra, ci no nic o tym.
Jetfire, miałeś rację, znalazłem tę inskrypcję. Decepticony szukają tu maszyny, żniwiarza. Musimy ją znaleźć pierwsi.
To, mój kolego, jest już robota dla ciebie i Optimusa, ostatniego z władców. Niech wykorzysta me skrzydła i części. Wtedy będę z wami, gdy dopełni się przeznaczenie.
Głębokie. <laughs> Dobra. A, srebrny medal, fajnie. O, 3 punkty kampanii, git. 5 do energonu, 3 z 5. Logos 3. A, git, dobra. Likwidowani przeciwnicy 14. Dwóch bossów, tak.
Dar od Jetfire'a obdarzył mnie niesamowitą mocą.
Będę tego potrzebował. Jeśli Fallen odnajdzie żniwiarza i użyje go na słońcu, to planeta zostanie zniszczona.
Co?
No to chyba lepiej, żebyśmy my znaleźli tę maszynę pierwsi.
Co on ma?
Nasze wskaźniki wykazały, że zdjęliśmy wszystkie cele przy minimalnych uszkodzeniach pobliskiej okolicy.
Nie, jeszcze...
Precyzyjna robota, Autoboty. Brawo!
Bardzo potężny przypływ mocy miał miejsce w Kairze. Być może to tam jest żniwiarz, którego szukamy.
No to tak, kończę odcinek. Albo po prostu pierwszy odcinek z mojej sesji 3 misji. No to cześć.